Plansza z napisem Przegląd tygodnia od osiemnastego do dwudziestego drugiego stycznia. W tle las zimą, widok z lotu ptaka. W pomieszczeniu biurowym radny Sejmiku Województwa Grzegorz Banaś przegląda dokumenty.
Zdalnie obradowały komisje Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego.
Na ekranie monitora wyświetla się nazwisko radnego województwa Marcina Piętaka oraz jego zdjęcie. Marszałek Andrzej Będkowski i wicemarszałek Renata Janik podpisują umowy, w tle flagi z herbem województwa świętokrzyskiego.
Blisko półtora miliona złotych z budżetu województwa otrzyma sześć zakładów aktywności zawodowej działających w regionie świętokrzyskim.
Pomieszczenie biurowe, w tle godło Polski oraz flagi biało-czerwona z herbem województwa świętokrzyskiego i Unii Europejskiej. Marszałek Andrzej Będkowski i wicemarszałek Renata Janik gratulują przedstawicielom Fundacji Gramy z Tobą. Obecna także osoba na wózku inwalidzkim. Święty Krzyż zimą, widok z lotu ptaka.
Do blisko czternastu milionów ośmiuset tysięcy złotych wzrosła wartość unijnego dofinansowania projektu rewitalizacji klasztoru na Świętym Krzyżu. Rozbudowana zostanie także położona u jego stóp osada średniowieczna.
Święty Krzyż zimą, widok z lotu ptaka. Męskie dłonie przekładają dokumenty.
Zarząd Województwa Świętokrzyskiego zdecydował o dofinansowaniu kolejnych dwóch projektów dla szkół zawodowych. Do kieleckich Informatyka i Ekonomika trafi w sumie blisko dwa miliony złotych ze środków unijnych.
Pomieszczenie biurowe. Za stołem siedzą marszałek Andrzej Będkowski oraz wicemarszałkowie Renata Janik i Marek Bogusławski. W tle flagi biało-czerwona oraz z herbem województwa świętokrzyskiego. W blat stołu leży jedenaście pudełek z pulsoksymetrami.
W ramach projektu Stop Wirusowi zakupiono dwa i pół tysiąca pulsoksymetrów do monitoringu stanu zdrowia mieszkańców regionu. Sprzęt trafi do ośrodków zdrowia, organizacji pozarządowych, domów pomocy społecznej oraz ochotniczych straży pożarnych.
Wicemarszałek Renata Janik udziela wywiadu. W tle herb województwa świętokrzyskiego. Marszałek Andrzej Będkowski w maseczce.
Pod przewodnictwem marszałka Andrzeja Będkowskiego obradował zespół do spraw wsparcia świętokrzyskiej gospodarki w ramach tarczy antykryzysowej.
Pomieszczenie biurowe. Wicemarszałek Renata Janik w maseczce siedzi za stołem. Czarna plansza z herbem województwa świętokrzyskiego oraz napisem Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy.